Chodź, patrz, tam jest żubr.
Gdzie?
Tam, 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 patrz, za liśćmi, tam.
Mm. Cześć wszystkim, to Aiko.
I Emil, witajcie w Białowieży.
やっとビャオビエジャの森に来れました。ずっと来たくて、もう何年間も <laughs> エミルにビャオビエジャ行こう行こうって言ってた んで。
Tak, no ale jest daleko, więc trochę musiała na to poczekać, ale w końcu jesteśmy. Do Białowieskiego Parku Narodowego nie można wejść samemu, potrzebny jest przewodnik. Możecie sobie zatrudnić jednego z przewodników a, z Białowieży i wtedy możecie wejść do parku. Idziemy do wejścia do parku. Już ślady zwierząt, jelonki, dopiero co zrobione. Teraz jest początek października, zobaczcie, jak pięknie wyglądają kolory drzew. Mamy nasze polskie momiji też. Wspaniale. Nie ma się czego wstydzić. Aiko też szaleje z fotoaparatem już. Zbliżamy się już do puszczy i znaleźliśmy pierwsze znaki żubrów. Tak wyglądają ślady żubra. One w nocy tutaj sobie spacerują po tej polanie. Patrzcie, jakie piękne muchomory. Takich to ja nigdy nie widziałem jeszcze w życiu. Wow.
なんか食べたら死にそう。
Mushroom. Mm.
これ
To nie są smaczne grzyby, Aiko.
食べたら死ぬやつ？
Mm, shinuyo.
嘘。
Kamo. Mm. Abunaizo.
危ないね。
I mamy wejście do parku. Zapraszamy do parku. O.
のビャオビエジャの森の特徴は、とにかく人が手を加えないということなんだそうです。で、例えば木が倒れても、それを片付けないで、もう自然のままにしておくということですね。
Zobaczyliśmy pierwszego dzięcioła. Prześliczny. Ja go zobaczyłem. Go usłyszałem. Już nie było.
なんか誰かかじった後みたいだね。
<laughs> Huby. Dogl ogromny. piętnastoletni. Patrzcie na to ogromne drzewo powalone. I ono chyba kilka lat temu padło, zostało zniszczone przez grzyby, które od środka zjadły. W tę stronę niestety nie możemy iść, bo tam już jest granica z Białorusią, bardzo blisko. Tam jest przewrócone drzewo, zobaczcie, jaki ogromny korzeń. Aiko itsu Belarusia ikitai?
今。
Ima? Ima chotto ikinai. Kondo iko?
残念だね。今行けない。
Belarusia Great Leader, aitai ne. Tutaj znajduje się także miejsce pamięci ku cześci zamordowanych członków ruchu oporu polskiego, którzy w trakcie wojny walczyli z hitlerowcami. Tutaj są krzyże. Było takie miejsce egzekucji w tym lesie. Bardzo mi się tutaj podoba, można się tak wyciszyć, jest tak spokojnie, cicho, tylko szum drzew, wiatr, od czasu do czasu jakieś ptaki. I powiem wam tak, jestem bardzo zdziwiony, że w tak pięknym miejscu, miejscu, które no, jest unikalne na całym świecie w sumie, nikogo nie ma. W ogóle turystów prawie nie ma. Jest październik, pogoda w porządku. Dlaczego tu nie przyjeżdżacie?
あ、日本だとこういう世界遺産に登録されてる森は、まあ、特に秋で紅葉が綺麗なシーズンだとすごい人が来てると思うけど、全然いない。
誰もいないね。なんでなんで誰もいない。
いない。
いない。おかしくない？
まあ、観光する分には私にとってはいいけどね、人が少ない方が。
うん、まあね。葉っぱの雪だね。
葉っぱの雪だね。ウルフ。
うん。
ウルフいるの？
うん、いるよ。
へえ。
Jakoś przerażona, bo tutaj są wilki. <laughs> Ja teraz zdała z tego sprawę.
ウルフ見たい。
<laughs> Wild Wolf, tak?
Wild wolf？嘘。
Mm.
いるんだ。
Tak. A tutaj mamy odchody właśnie wilka i żuka yy, gnojownika, który się tam chyba dobrze zagospodarował. Tylko sprawdźmy, czy nie wdepnąłem nic. Czysto. Szybko się zorientowałem, nie zostawać.
To naprawdę robi wrażenie. dziewięćsetletni dąb, który upadł w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym czwartym roku. Dąb Jagiełły. Spójrz, jaki on jest wielki. Wow. Gdzie jest Aiko? Zgubiliśmy chyba Aiko. Gdzie puszczę? O, tu jest mała Aiko.
え、さっき音聞こえたの？
Mm, kikoe to yo.
ブーンって。それはなんか古い木が風で倒れる音なんだ。
Wow.怖いね。A faktycznie te drzewa niektóre są już tak stare, w takim stanie, że niewiele potrzeba im, żeby spadły. No jakby takie zleciało nam głowy, to nie byłoby fajnie.
ビャオビエジャの森歩くのすごく気持ちが良くて、ね、なんか楽しかったです。もちろん森の周りを見るのも楽しかったんだけど、なんかこう歩いてる途中に、うん、なんかこういう何千年っていう歴史がある森の中を歩いてると、なんかこう自分のこう人生なんてそのうちのほんの一瞬なんだなっていうのをこう体で感じることができて、はあ、貴重な体験でした。
Czas na relaks, przerwa na kawusi i ciasteczku. Trochę wieje, ale nie wieje aż tak bardzo jak teraz w Japonii, za którą przebija się tajfun. Mam nadzieję, że nam domu nie zwieje. Jak znowu, znowu nie, nie ma w Japonii, jak jest potężny tajfun, na szczęście. A my teraz tutaj mamy lokalne ciastko, Marcinek. Aiko bardzo chciała spróbować. Przyszliśmy tutaj do jedynej kawiarni, jaką znaleźliśmy, Bike Cafe w Białowieży. Szukamy nowej maskotki na naszą sofę. Żubrzyk zainteresował Aiko. Urocze są te żubrzyki w produkcji polskiej. Aiko, nande oshiri miteru no.
お尻に穴開いてるから。
Łapka w górę, jeśli Aiko ma kupić tego żubrzyka.
丈夫だよ。
Jej, mamy żubrzyka teraz do domu.
Idziemy do Japonii. Teraz, e, razem. Idziemy spotkać żubra.
Nowy budynek rezerwatu żubrów powstał w zeszłym roku, w czerwcu dwa tysiące osiemnastego roku. I faktycznie, ja tu byłem w dwa tysiące dziesiątym roku i to zupełnie inaczej wyglądało. Teraz elegancko, w środku naprawdę nowocześnie. Super sprawa, pięknie jest to zrobione, bardzo mi się tutaj podoba.
Żubr. European bison. Wilk. Wolf.
Ty masz zabawę.
Żbik. Wildcat.
Kotek.
Aiko, wszystkie zwierzątka śpią.
Nie mam. Dlaczego?
Jest za wcześnie. O, wilka żeśmy znaleźli. Żubrzyk.
Żubr?
Tak, to są żubry.
O. Żubr. すごい近くにいる。
Wow.
うわー、大きいね。
Można z bliska podejść.
Bardzo duży.
Jest wielkości chyba z piętnastu Aiko. Pewnie wagi.
おー。
Właśnie zdaliśmy sobie sprawę, że to nie jest żubr, tylko żubroń, czyli krzyżówka między żubrem a krową. Ale i tak robi wrażenie z bliska zobaczenie tak ogromnego zwierzęcia. Przepiękny jest. Aiko, jak żubry?
すごいかわいい。
Ale blisko podeszły. Mamy szczęście, akurat wyszły na jedzonko do nas. Oj, co się stało? Aiko, nani shita no?
何もしてない。
Żubry ni. Hidokunai? Nigeta yo.
何もしてない。
Usotsuki.
嘘じゃない。多分、私の存在に初めて気づいて、ちょっとびっくりして、他のもみんな逃げた。
Co to za dźwięk, Aiko?
ジュブル。ジュブル近くで見れてよかったね。
Mm, bardzo, bardzo fajne, piękne zwierzę.
Tak. Pięknie. Eee, Podlasie jest bardzo piękne miejsce.
<laughs> No, to się cieszę, że ci się podobało. Musimy tak kiedyś wrócić, bo jeszcze jest wiele, wiele wiosek, które chcielibyśmy odwiedzić. Więc dziękujemy za oglądanie tego vloga z Białowieży i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Może jeszcze coś będzie z Polski. Na razie. Dziękujemy za wszystko.
Na razie dziękujemy.
Na razie.